Decydując się na zakup papugi, która zdeterminuje całe nasze już późniejsze życie, warto poświęcić sporo, aby wybrać taką, która naprawdę sprawi nam dużą radość. Bardzo istotny jest czas, kiedy ją zakupimy. Poza nielicznymi gatunkami, które rozmnażają się w innych okresach roku, większość papug w europejskich hodowlach przystępuje do lęgów wiosną. I w związku z tym młode papugi, najbardziej odpowiednie do tego, aby trafiły do nas w charakterze domowych pupili, dostępne są w okresie wakacyjnym. Wielu odkłada zakup na okres powakacyjny. Kiedy wróci z wakacji, trzeba jednak zdać sobie sprawę, że po wakacjach wybór papug będzie już zdecydowanie mniejszy, a równocześnie te osobniki, które będą w sprzedaży, będą przetrzymywane często w niewłaściwych warunkach wraz z innymi papugami i w związku z tym ich psychika już nie będzie tak bardzo odpowiednia dla naszych potrzeb, jak wtedy, gdybyśmy mogli nabyć go w okresie, kiedy dopiero od tygodnia czy dwóch jest ptakiem samodzielnym. Jakich ptaków nie powinniśmy kupować? Przede wszystkim papug, które przez pewien czas przebywały w wolierze w wielopokoleniowym stadzie. Te papugi absolutnie nie nadają się do tego, aby pełnić rolę domowych pupili. Następną kategorią papug, których zakup odradzałbym, są pojawiające się na naszym rynku osobniki z papugarni. Stado w papugarni to takie samo stado jak w wolierze. A jedyna różnica polega na tym, że papugi nie czują obawy przed człowiekiem, którego traktują jako sposób karmienia. Tak samo jak pojemnik na karmę. One nie nawiązują z ludźmi żadnych bliższych relacji emocjonalnych. A ponadto przebywając w dużym stadzie, gdzie nie ma żadnej empatii, a wszystkie papugi walczą o byt, o zajęcie możliwie wysokiej pozycji w hierarchii społecznej, one później będą postępowały tak samo wobec swoich opiekunów. Ogromnie istotne znaczenie ma wiek papugi, która ma do nas trafić. Szczególnie jeśli nie jest to papuga oswojona, a taka, którą dopiero mamy zamiar przysposobić do pełnienia roli domowego pupila. U różnych gatunków różnie to wygląda, ale o ile kakadu, ary czy amazonki możemy oswoić i związać z nami w znacznie późniejszym wieku, to niektóre jednak gatunki mogą być oswajane tylko w bardzo młodym wieku i jeśli przekroczą go, już nie będą nadawały się do pełnienia roli domowego pupila. Szczególnie dotyczy to długoogonowych papug australijskich, aleksandret. Te papugi, jeśli nie trafią do nas jako bardzo młode, w późniejszym okresie już nigdy nie będą nadawały się do takiego oswojenia, aby mogły być domowymi pupilami. Takim granicznym wiekiem dla oswojenia dla większości papug jest moment, kiedy osiągają one dojrzałość płciową. Przed tym okresem nadają się zwykle do oswojenia, natomiast jeśli już go osiągną, To oswajanie polega głównie na łamaniu ich psychiki i w większości przypadków jest niemożliwe. Wiele osób chwali się tym, że może oswoić ptaka nawet znacznie starszego, ale zwykle jest to niestety maltretowanie papugi i zawsze pozostawia trwałe ślady. Jeśli zdecydujecie się Państwo na zakup ręcznie wykarmionej papugi, to nie kupujcie takiej, którą trzeba jeszcze dokarmiać. Nieuczciwi hodowcy będą Wam wmawiać, że im wcześniej zaczniecie obcować z papugą, tym bardziej się ona do Was przywiąże. Nic bardziej mylnego. Zbyt wczesne nawiązywanie z pisklęciem relacji, kiedy jego psychika jest jeszcze do tego nieprzygotowana, wyrządza mu tylko krzywdę. Bardzo często trafiają do nas tak zwane papugi z drugiej ręki. To normalne. Często zmienia się sytuacja życiowa opiekunów i papugi muszą zmienić właściciela. Jednak jeśli wejdziemy w posiadanie takiego właśnie ptaka, musimy wiedzieć, że jest to papuga obarczona znacznym ryzykiem. To nie jest ptak, który jest z nami od samego początku, którego możemy ukształtować tak, jak tego chcemy. To ptak, który ma już pewne przywary, który jest przyzwyczajony do określonego trybu życia i jest związany, czy był związany ze swoim poprzednim opiekunem. Takie ptaki często się samookaleczają. Na początek jest to wyskubywanie piór. Dla niego pobyt w nowym miejscu wiąże się często z przezwyciężeniem ogromnej traumy, którą musimy w jakiś sposób złagodzić i musimy spowodować, żeby ten ptak mógł nawiązać nowe, równie silne relacje. To często wymaga bardzo długiego czasu. Często nigdy się nie uda. Relacje takiej papugi z nami może nigdy nie wejdą na taki poziom, jaki miała z poprzednim opiekunem. Musimy być tego świadomi. Dlatego nabywanie takiego właśnie ptaka zawsze jest obarczone ogromnym ryzykiem i musimy to robić zupełnie świadomie. I dobrze, gdybyśmy mieli jakiekolwiek doświadczenie. Osoby, które nigdy nie miały do czynienia z papugami, a które wejdą w posiadanie takiej, której często musiał poprzedni właściciel się pozbyć, dlatego że była zbyt hałaśliwa albo zbyt agresywna, może spowodować silną traumę nie tylko u ptaka, ale również u jej opiekuna. Reasumując, życie płata różne niespodzianki, ale takim idealnym, modelowym rozwiązaniem jest nabycie młodej, prawidłowo ręcznie wykarmionej papugi, która jest samodzielna od tygodnia czy dwóch i która nie miała wcześniej innego opiekuna.